Jej! Się otworzyło. Patrzcie. To chyba jakaś kawa, no nie, no nie, no jakaś kawa. Coś chyba chińskiego. Dowiemy się później. To mamy pierwszą. Pierwszą odłowioną. Tutaj mamy chyba. To. Wiesz co to? Pomożesz? Halo? Halo? Drzwi uchylone. Chyba można, skoro lekko uchylone. To chwilę. Chwilę. Oj. Oj, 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 oj. Oj. O, co tutaj mamy? No nie no. Ludzie. To mamy? Streamer. Chyba dżem. Taki to nawet w sklepikach się sprzedaje, taki drogawy. No. To już co innego. Tak, szukamy kolejną cyferkę. Halo? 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 Otworzymy? No, jaka to cyfra? Halo? Otworzymy? Halo? Jak tutaj leciutko otworzyć? Celowo tutaj się nie bawiłem mocno. Czekajcie. Dobra. Teraz nam pójdzie. Się zabezpieczyłem. Poszukałem najpotężniejszą broń. Największego mocarza. I się okazała się ta przepiękna włócznia. No. Tu pięknie idzie. Tu też tak pięknie zrobimy. To pójdzie nam. Pójdzie. W sumie poczekajcie. Mam. Tutaj chyba mamy. Co tutaj mamy? Tu się zaklinował. Uuu. Się trochę rozpaciał podczas podróży, ale to jest chwilę. To jest chyba miód. To jest miód. To jest miód. Honey. Tak, miód. Widzicie? To teraz. O! Chyba wyłowiłem naszą kolejną ofiarę. Tutaj mamy czwórka. Poczekajcie, zapukam tak mocno, bo widać, że nie współpracują. Witamy! Hello! Co to mamy? Czy to kolejna kawa? Halo? Co? Czy to tym razem może herbata? Niech pomyślę. Dobra, też kolejna kawa. Chwilę.
Ojejo. Paletę? To może jakiś dorosły będzie wiedział. Jest jakiś dorosły na pokładzie? Halo? Dziecko chce wiedzieć. Ktoś to zna może nim te wróżki. No dobra. To gdzie kolejne? Gdzie to jest? Halo? Halo? O! Się stopiło tutaj. Tutaj spójrzcie, jest. Halo? Jej! A co tutaj mamy? To wafelek! Wafelek! On jest mój. Jej! To skoro piąteczka była, tak? Chiński to piątka była. 5. Cyferka 5. To teraz chwilę. Chwilę, proszę Państwa. To chyba 6, tak? 6. 6. No, na bogato. A teraz to chyba tak. Uciekł więzień 6. No nie, nie więzień, ale no to jest nawet fajne. Fajne coś dla dziecka, dla rodzica, nawet dla dwójki może, w zależności jaki to ma wiek. To teraz 7. 7. 7, 7, 7, 7, 7. Iu. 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 To czekolada jakaś. Pitna czekolada, można to rozrobić. Nie no, no fajne. Spójrzcie, co się to zbierało. Aż to. Widzicie? No. A to był ile? To był 7. Po 7 jest. No, po 7 jest. 8. Tu jest. Zwalcowali Nutellę. I u nich też mają maszyny robocze. Skoro była ósemka, dziewiątka! Kolejny Chińczyk zapakowany. Imigrant, kurde, pieczone na ludzi. Rożki, a sobie Chińczyki. Dziesiątka do boju. Dziesiątka do boju. Co to mamy? Tu? Nie pytajcie. Sam chcę wiedzieć. To pomoże w komentarzach. To jedenastka. Tu się schowało. No, halo, halo. Cukierki. Kawowe. Czy orzechowe? Nie, same orzechowe. 12. Dajesz. Jak widzę, to na razie bardzo ładny zestaw świąteczny. Takiego rodzica, który chciałby się przygotować z dzieckiem do świąt. Kawy dla rodzica, słodkości dla dziecka.
What is this? This is honey! Honey, I honey. Kurna, niewidocznie się schowała 14. Dajesz. Kolejna kawa! Ja nie mam pytań. U tych ruskich dzieciom dają same kawy. No i proszę państwa, to dosłownie to dowód, same kawy tylko dla dzieci. Sądziła, że cię nie znajdę. Tu jesteś szesnastko. Herbatę chowasz. Dziękuję. Berem, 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 berem. Oszukali, nie ma. A nie. Jednak były. Krówki. Tak? Albo słodziki. O! Mamy. Mamy. Dżemik! Dżemik. No, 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 mam. Dżemik. Znalazłem kolejny. No to co? Gdzie? Kto zna tą cyferkę? To? 19, tak. 20 tu? Tak, tak. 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 Koniec prawie, ludzie. Herbata. Tak sądzę. 21, 22. Co tam chowacie? Wezmę was dwa. No nie. Kawę chcą, bym popił świeczką. No nie. 23. Jest przeostatnia na liście. A to nie wiem, co to może być. Dwa. Jeden. To wygląda jak dżemik. Albo kiełbaska. Mam nadzieję, że to dżemik. Nareszcie. To już z wami otworzę. Tu już żadne elfy nie pomogą. Tu mamy. Tu mamy. Albo czekolada. Tym oto zaś pięknym akcentem chciałbym wam przedstawić pruski adwentowy kalendarz. To wszystkie cztery pokoiki, które raz z dziećmi otworzyliśmy. Dział rodzica, gdzie może sobie dużo kaw wypić w czasie, gdy oczekuje na koniec świąt. Tutaj świeczka, którą można sobie zapalić, popatrzeć. Raz z uspokajającą kawą, plus do tego małe słodkości dla rodzica i dziecka. A tutaj przepiękne herbaty.
Pierwsza klasa, plus do tego jeszcze dobre pytanie, bo tego jeszcze nie sprawdziliśmy dokładnie, ale może ktoś z komentujących tam od dołu może nam odpowie, co to może być. Takie ładne zbliżenie. Dostaliśmy dwa cukierki, co bardzo nas wszystkich zadowala. No do tego jeszcze dżemiki, jakąś szyneczkę chyba. Mogę się mylić, może to być dżem. Nie pootwieram tego. Jak mówiłem, dwa miódki i czekoladę płynną. No nie tylko płynną, trzeba najpierw ją rozrobić, ale no wiecie.
We're just friends.
Sądzicie, że... Ale człowieku, ty wiesz, ile taki zestaw kosztuje? Sądzisz, że skąd my to wszystko weźmiemy kasę na to? To jest dobre pytanie. A to was zaskoczę. Będąc nawet w Niemczech, gdzie zakupiłem ten wspaniały zestaw, który macie tutaj. Aczkolwiek wam powiem, iż w cenie, w której kupiłem tą całą paczkę, zapłaciłem niecałe 5 polskich złotych. Widzicie? 5 polskich złotych za taki zestaw, powiedzmy, śniadaniowo-wieczorowy. Taki sam raz, by przeczekać te dni, które się zbliżają do świąt. Tym zaś pięknym akcentem na ten przepiękny hotelik chciałbym się z wami pożegnać i przypomnieć, że nie wszystko, co drogie, musi być pierwszej klasy. Spójrzcie. Prosto z Niemiec za niecałe 5 polskich PLL, ZE, czy jak tam wolicie, złotych zakupiłem taki piękny zestaw. A jeżeli będę chciał i pozamykam te piękne okienka, to będę miał ładny obraz, by powiesić nad kominkiem. Widzicie? To nie jest takie straszne. To jest przepiękne. Do tego jeszcze drugi taki mogę powiesić u dzieci w pokoju, bo dostaliśmy duplikat tego pięknego obrazka. Widzicie? Tu chciałbym z wami się pożegnać. Do następnego. Pamiętajcie, jeżeli nie subskrybujecie, jeżeli macie na czerwono, kliknijcie. Takie klik na szaro, dzwoneczek ustawiamy z tymi fajnymi ptaszkami u góry, tymi falami u góry, nie tymi na dole u góry. Chciałbym się z wami pożegnać. Bajo!